Pierwszym takim zabiegiem, na który możecie zwracać uwagę, jest bardzo selektywny dobór wskaźników, które prezentują. Raportowanie ESG to jest dziś standard wśród dużych korporacji, zwłaszcza w Europie, ale problem jest taki, że te raporty często są tworzone w dokładnie taki sposób, żeby tylko dobrze wyglądały, a nie żeby pokazywały realny obraz działalności. Nie ma tu szeroko przyjętych ogólnych standardów, jak przy raportowaniu danych finansowych. Więc można sobie trochę poszaleć. No według raportu EY Global Corporate Reporting and Institutional Investor Service 2022 roku aż 73% inwestorów uważa, że firmy nie zapewniają spójnych raportów ESG, a 76% twierdzi, że spółki wybiórczo ujawniają informacje. Tylko nie wiadomo, które są wybiórcze, a które nie. Dodatkowo 88% inwestorów wskazuje, że spółki podają użyteczne dane ESG tylko pod presją regulacyjną. I co najlepsze, <laughs> podobne wnioski dają sami przedstawiciele tych firm, bo 54% dyrektorów finansowych deklaruje, że dostarcza inwestorom istotnych informacji o zrównoważonym rozwoju, czyli 46% tak nie uważa. A 41% z tych ludzi przyznaje, że ich raporty ESG nie spełniały nawet podstawowych standardów weryfikacji. A to badanie objęło 1040 dyrektorów finansowych z 25 krajów. Więc, no cóż, sami wiecie, jak to skomentować. Jak objawia się taka wybiórcza prezentacja? Jednym z najprostszych sposobów jest eksponowanie tylko wybranych wskaźników, na przykład zmniejszenie emisji CO2 w jednym zakładzie, pomijając inne, gdzie akurat wzrosła. Dobrym przykładem jest chociażby Shell, jedna z największych firm paliwowych na świecie. W raportach spółki pojawiały się dane dotyczące emisji w ramach tzw. Scope 1 i Scope 2, czyli bezpośrednich emisji z własnych fabryk czy rafinerii oraz emisji związanych z zakupem energii. To te liczby najczęściej są akcentowane w prezentacjach dla inwestorów i w raportach ESG. Shell chętnie pokazuje, że w tych obszarach udaje mu się stopniowo, ale konsekwentnie ograniczać emisje i wdrażać rozwiązania poprawiające efektywność energetyczną. No tylko, że te emisje odpowiadają za ułamek całkowitej emisji spółki, bo zdecydowanie największe znaczenie mają emisje z kategorii Scope 3, czyli te, które powstają, gdy konsumenci korzystają z produktów firmy. W przypadku Shella w 2023 roku Scope 3 wynosiło 95% wszystkich emisji koncernu. No, czujecie sedno manipulacji, prawda? Raporty podkreślają sukces w obszarze, który ma co do zasady marginalne, a w sumie to nawet żadne znaczenie, a pomijają te, które naprawdę mają jakieś znaczenie. I oczywiście w przypadku Shella to ten przykład jest dość jaskrawy. No wystarczy sobie pomyśleć kilka sekund, żeby zrozumieć, że spółka dalej sprzedaje paliwo, więc jakiejś realnej zmiany klimatycznej ciężko się tu doszukać.